Siema widzowie, dzisiaj chciałem wam pokazać taką ciekawostkę. Niektórzy pewnie wiedzą, niektórzy nie. Ale gdy jeździmy zawodowo na terenie Niemiec busem, yy, należy posiadać kartę Tachobuch, czyli po prostu tachograf, który wypełniamy ręcznie. Jak to wygląda? W tym miejscu imię i nazwisko, numer rejestracyjny auta, yy, kolejność yy, tachografu, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, data. W tym miejscu to są godziny jazdy, godziny spania i godziny załadunkowe. Miejscowość, w której rozpoczynamy jazdę, miejscowość, w której kończymy jazdę, stan licznika przed rozpoczęciem jazdy, stan licznika po zakończeniu jazdy, ilość przejechanych kilometrów, nasz podpis. I teraz jak to wypełniamy? Jak tu widzicie, mamy ponumerowane od jeden do dwudziestu czterech, czyli to jest godzinówka. Pierwsza w nocy, druga, trzecia, czwarta. Jak to wypełniamy? Jeśli jedzie, jeśli widzicie, każda godzina jest podzielona na cztery kratki. Każda kratka to piętnaście minut. I jeśli rozpoczynamy jazdę o godzinie pierwszej, to zapełniamy sobie cztery krateczki, mamy pełną godzinę. I jedziemy, jedziemy maksymalnie do czterech i pół godziny. Po czterech i pół godzinach robimy kreseczkę do góry. czterdzieści pięć minut pauzy musimy wykręcić. Obowiązują nas takie same zas-, zasady pracy jak kierowców, y, ciężarówek. Później po czterdziestu pięciu minutach pauzy robimy znów kreskę w dół i lecimy kolejne cztery i pół godziny. Gdy mamy załadunek, robimy tak samo. Powiedzmy, jedziemy godzinę czasu, dojeżdżamy do punktu docelowego, kreska w dół i zaznaczamy, ile, ile czasu trwał załadunek. W tym miejscu po zakończeniu dwudziestu czterech godzin wpisujemy podsumowanie, ile godzin spaliśmy, ile godzin byliśmy w trasie i ile czasu trwał załadunek. Załadunek liczy się tak samo do czasu jazdy. Maksymalnie możemy jechać dziewięć godzin. Możemy dwa razy w tygodniu przeciągnąć do dziesięciu.